Witaj Bartku, jak Tobie e, podobał się dzisiejszy event Strefa Piękna, pokaz Anny Cichosz?
Y, Było bardzo cudownie. Ania zaskoczyła mnie oczywiście jak zawsze pozytywnie. Dobrym nastawieniem. Dziewczyny bardzo dobrze dały sobie radę w pokazie. Kolekcja była bardzo fajna, więc myślę, że na niejednym evencie jeszcze będziemy w stanie zobaczyć te sukienki na gwiazdach czy też na modelkach.
Dzisiaj widzimy się jako gości oczywiście na tym evencie, ale z tego co wiem, będziesz naszym nowym prezenterem, prowadząc program Warszawa w Obiektywie.
Tak.
E, oczywiście spotykamy się na najbliższym pokazie e, Kujawy. E, powiedz, e, w jakim kierunku byś chciał poprowadzić program? Oczywiście mam na uwadze, że ty głównie będziesz nagrywać e, relacje modowe.
Tak, modowy, ponieważ się interesuję tym. Również pracuję jako stylista i współpracuję z różnymi innymi markami.
Skąd to zainteresowanie właśnie modą, stylizacją, pięknem?
To przyszło tak po prostu, tak jakby, tak czułem to, więc czemu się w to nie zaangażować?
Skąd znajdujesz tyle czasu, aby bywać na najważniejszych wydarzeniach w Warszawie?
Jak znajduję czas, tak? Jeżeli coś jest, jeżeli to jest, jeżeli coś jest ważnego, no to chyba każdy stara się jakby znaleźć tą chwilę, żeby móc odwiedzić to miejsce, ponieważ to jest promocja dla każdego z nas, tak?
Skąd masz czas właśnie na to?
Żeby zaprezentować się, poznać nowych ludzi, kontakty zdobyć, żeby po prostu otworzyć się też na nowe znajomości.
Więc widzowie telewizji A T V będą mieli okazję poznać właśnie e, twoje e, reportaże, wywiady oczywiście i relacje z poszczególnych eventów, Bartku.
To również tak.